Urody jesienny wieczór właściwie. Jesień tego roku cudownie łaskawa. Pozostaje mieć tylko nadzieję, że do 16 listopada tak się ładnie utrzyma i 16 też będzie nieźle. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że to ja mogę dzisiaj poprowadzić wieczór w konwencji wyborczej pana Jacka Graczyka. Jest mi tym bardziej miło, że ja z panem Jackiem, mimo że jestem słupszczaninem, miałem wielokrotnie do czynienia i zawsze postrzegałem go jako świetnego faceta. Chciałbym być taki właśnie jak on. Mili Państwo, będzie jeszcze wiele takich spotkań, wiele już za wami. Państwo jesteście właściwie, można powiedzieć, elitą Ustki, bo jesteście tymi, którym zależy. Jesteście tymi, którym się chce przyjść, zainteresować, podrążyć temat, a drążcie, drążcie, tak, a potem 16 dokonajcie tych dobrych, świadomych, mądrych wyborów. Witam i tych, którzy są zwolennikami, witam także oponentów. Mamy nadzieję, że po dzisiejszym wieczorze przeciągniemy Was na Waszą stronę. Zanim jednak poproszę naszego głównego bohatera na scenę, to pięknie poproszę panią Ewę Hłasko-Kreft. Doskonale Państwu znaną postać, powszechnie lubiana i szanowana za empatię, za rzetelność zawodową. Lekarz jeszcze czynny, choć już trochę na emeryturze. Pani Ewo, pięknie Panią zapraszam. Jakbyście pociągnęli te oklaski, byłoby.
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich moich kochanych Ustczan z naszej małej ojczyzny. Jest to dla mnie w ogóle wielki zaszczyt, że mogę wypowiedzieć się na temat kandydata na burmistrza pana Jacka Graczyka. I to zarówno od strony pracy zawodowej, jak i prywatnej. Ja miałam przyjemność być radną Rady Miasta w okresie, to były lata 2002-2006. Startowałam tak z Porozumienia Samorządowego. W tym okresie burmistrzem właśnie też z ramienia Porozumienia Samorządowego był pan Jacek Graczyk. I ja jako radna może podzielę się z tego okresu z państwem swoimi takimi spostrzeżeniami.
Przede wszystkim obecny tutaj nasz kandydat, a mam nadzieję, że burmistrz, zawsze z nami radnymi, jeżeli miał jakieś projekty uchwał czy jakieś problemy, zawsze z nami się konsultował. Najpierw nam tłumaczył dokładnie, w czym jest problem. Bo wiadomo, w Radzie Miasta są ludzie różnych profesji i tak jak ja, no, nie znam się na przykład na takich sprawach jak sprawy finansowe, budżet, nie wiedziałam na przykład, wstyd się przyznać, ale co to jest takiego MPZ, czyli Miejscowy Plan Zagospodarowania Przestrzennego. A pan burmistrz obecny tutaj, Jacek Graczyk, zawsze nam przed podjęciem jakiejś uchwały czy tłumaczył dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi, żeby zrozumieć i wiedzieć, za czym głosujemy. Jeżeli chodzi na przykład o projekty uchwał, ja tak będę mówiła od siebie, po prostu od serca, to jeżeli był zgłoszony jakiś projekt, to zawsze padało pytanie ze strony pana burmistrza, a skąd na ten pomysł, projekt będą pieniądze? Każdy z nas radnych miał przed sobą budżet miasta i tam są paragrafy, artykuły, no i trzeba było wypowiedzieć się, skąd te pieniądze, czy stać będzie miasto, czy nie stać będzie na zrealizowanie danego projektu uchwały. Także zawsze nam tłumaczył dokładnie. Tak samo jeżeli chodzi o plany zagospodarowania przestrzennego, przed każdym takim, przed zatwierdzeniem każdego planu zagospodarowania przestrzennego były spotkania z mieszkańcami. I w tych spotkaniach, które prowadził pan burmistrz, zawsze brali udział naczelnicy odpowiednich wydziałów. I takie też moje spostrzeżenie, że jeżeli były takie problematyczne jakieś pytania, czy ze strony mieszkańców, pan burmistrz zawsze stał po stronie naczelnika, starał się pomóc. Jeżeli chodzi teraz, może powiem jeszcze, wrócę do finansów, że pan burmistrz Jacek Graczyk zawsze, no, moim zdaniem też, myślę, że nie tylko moim, dbał o budżet miasta tak, jakby to był własny budżet. Zawsze patrzył, żeby miasto na danym projekcie nie straciło. Także, i w okresie tej kadencji 2002-2006 weszliśmy do Unii Europejskiej, to był 2004, to wszyscy wiemy, i pan burmistrz powołał Wydział Integracji Europejskiej, gdzie można było pozyskać pieniądze unijne. No i rozpoczął też rewitalizację Ustki, która Państwo zresztą widzą, jak to wygląda, zresztą chyba pan burmistrz powie więcej na ten temat.
Także może to tak króciutko, takie moje spostrzeżenia. Czy jeszcze może ewentualnie coś więcej dodać? Ale to już nie, ale teraz jeszcze chciałam powiedzieć odnośnie znajomości takiej no, prywatnej. Bo służbowo w ogóle to pana burmistrza poznałam dopiero wtedy, jak zostałam radną. W tej kadencji 2002-2006, a wcześniej znałam tylko z relacji naszych mieszkańców czy sąsiadów. Wiedziałam, że był dyrektorem stoczni, ale nie znałam pana burmistrza, tylko ze słyszenia. Nasz blok Dąbrowszczaków 2, tam gdzie ja mieszkam, dwie klatki, to były klatki tak zwane stoczniowe, jak my mówiliśmy, tam mieszkały rodziny stoczniowców. I stąd no, z relacji właśnie sąsiadów i innych stoczniowców, no bardzo pozytywne opinie. I między innymi też takie opinie, z takimi opiniami spotkałam się, że gdyby pan burmistrz dalej został dyrektorem stoczni, to i stocznia by istniała. No to były takie opinie stoczniowców. Jeszcze, ja przepraszam, jeszcze tak króciutko może. I jeszcze może tak powiem o tej prywatnych, skąd prywatnie poznałam obecnego tutaj w tej chwili kandydata na burmistrza, mam nadzieję, że niedługo burmistrza. Przyjechała, pan burmistrz przywiózł do siebie swoją mamusię już ciężko chorą, która była osobą samotną, mieszkała w Łodzi i razem z żoną naprawdę tak troskliwie opiekowali się, a ja jako lekarz jeździłam czy chodziłam na wizyty domowe i mogłam tak zobaczyć, poznać pana burmistrza zupełnie z innej strony, jako człowieka naprawdę bardzo rodzinnego, ciepłego, który bardzo dużo też mówił o swoich dzieciach, o wnukach, ale stosunek do mamy to nie zapomnę tego. I życzę każdej mamie, żeby miała tak dobrego syna. I jeszcze powiem tak od siebie, że ja nie wyobrażam sobie innego burmistrza, jak tutaj obecny pan burmistrz Jacek Graczyk. Na dowód tego powiem, to może taki banał, ale mam telefon komórkowy, gdzie mam wpisane pod hasło burmistrz numer telefonu właśnie obecnego tutaj pana Jacka Graczyka. Także człowiek tego nie zmienia. To może być taki dobry, dobry znak. Także życzę jeszcze raz tutaj Jacku, tobie i nam wszystkim, żeby za 2 tygodnie już wrócić jako panie burmistrzu, a nie jako panie kandydacie na burmistrza. Dziękuję bardzo.
Panie i panowie, kandydat na burmistrza Ustki, pan Jacek Graczyk.
Witam Państwa serdecznie. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim Państwu, że znaleźliście chwilę czasu i możemy się tutaj dzisiaj spotkać. Witam Państwa bardzo, bardzo gorąco. Tak jak tu już Ewa powiedziała, te osoby, które popierają, te osoby, które uważają, że inny kandydat jest lepszy. Dziękuję, że Państwo wykazaliście aktywność, że chcecie posłuchać, chcecie zapoznać się z naszym programem i z pomysłami, jakie my chcemy Państwu przedstawić na najbliższą kadencję. Jeżeli Państwo pozwolicie, w kilku słowach przedstawię się. Nazywam się Jacek Graczyk, wiadomo, ale skąd ja się tutaj w ogóle wziąłem? Jestem łodzianinem, ja się urodziłem w Łodzi. Tam skończyłem wszystkie szkoły, które po drodze podstawową, potem średnią i kończyłem również uczelnię łódzką, czyli Politechnikę Łódzką. To był rok 78, jestem inżynierem mechanikiem, posiadam tytuł magistra i po skończeniu pracy przyjechałem tutaj do Ustki. Co mnie ściągnęło? Ściągnęła mnie żona. Żona jest słupszczanką. Poznałem żonę podczas wakacji i no tutaj osiadłem. Mieszkamy od 78 roku z żoną, mamy dwójkę dzieci, którzy również w Ustce mieszkają i troje wnucząt. Także stanowimy, uważam, bardzo zgraną rodzinę. Pracę, którą podjąłem po studiach, pierwszą moją, to była Stocznia Ustecka. Zaczynałem od najniższego stanowiska. Rozpoczynałem od stanowiska mistrza na Wydziale Wyposażenia Okrętowego. To był taki wydział W3. Jest tutaj sporo stoczniowców, to Państwo może pamiętacie. Potem awansowałem na starszego mistrza na tymże wydziale. Zajmowałem się planowaniem produkcji na tym wydziale. Potem zostałem kierownikiem technicznego przygotowania produkcji w całym pionie produkcyjnym i następnie zostałem kierownikiem wydziału. To był Wydział Wyposażenia Łodzi z Laminatów, dawne P2. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale przypominam. No i następnie spotkał mnie kolejny awans, czyli od 1 stycznia 1984 roku objąłem stanowisko zastępcy dyrektora do spraw technicznych. To stanowisko wiązało się również